Witajcie, kochani wybrani. Dziś mamy dziewiąty dzień lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Słowo Boże na dziś. Oto Król Chrystus przychodzi w duchu i w prawdzie. Król nad królami, Bóg prawdziwy, Emanuel jest z nami. Przychodzi, by objąć swoje królestwo. Dzień dobry. Królestwo Chrystusa Króla ma być w nas. To jest spokój, miłość, sprawiedliwość, prawda, radość. No, raj na ziemi. Gdzie do nieba chcecie iść? Niebo jest dla ptaków, a ziemię dał synom ludzkim i córkom Bóg, Stwórca, Ojciec Jezusa. Miał jednego jednorodzonego Syna, któremu wszystko przekazał. I ten Syn, Jezus Chrystus, odkupił ten raj, co Adam stracił. Odkupił swoją własną krwią. I do Chrystusa należymy. A Jego Ojciec stwarzał ten fizyczny świat, czyli te pola, drzewa, Stwórca, Bóg Wszechmogący. Zaczął, a Chrystus dokończył.
Posłał swego Syna i dokonało się. Jego Syn, Chrystus Jezus, wszystko zrobił. Zbawił ten cały świat. A teraz od nas zależy, co my z tym zrobimy. Czy uwierzymy w Chrystusa, zaufamy Mu, będziemy Mu posłuszni. A służenie Chrystusowi, Królowi, nie jest uciążliwe. Daje radość. Czuje się, że się służy Bogu, bo, się są, bo są prześladowania. No, Chrystus wszystko wycierpiał, wszystko wziął na siebie, abyśmy właśnie wstępowali w Jego ślady i powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy. Do kogo mamy przyjść? Do Jehowy, do Allaha, do Ellen White, do Matki Boskiej? Nie. Mamy przyjść do Chrystusa, Króla nad królami, nie Pana. Nie obrażajcie Chrystusa, nie panujcie już, przywódcy religijni, bo wyście to wszystko popsuli tym ludziom myślenie w głowach, bo ludzie tam mieszkają w buszach i se dawają radę, bo żyją naturą, rodziną, wiedzą, co dobre, co złe, co boli, co ich krzywdzi i nie znają przykazań Bożych. Mają w sobie, w sercu wypisane.
No a tu, będąc katolikiem, narzucają ci oj, dużo świętych, dużo. I teraz jakbyś każdego tego świętego miał wymienić i się do niego trochę pomodlić, to trochę czasu by zeszło. No i to na darmo, na marne, bo oni nie byli święci. Faustyna, że tam jakieś kości i one mają uzdrawiać te kości Faustyny. No jak można wierzyć w takie rzeczy? Ludzie, wierzcie w Boga prawdziwego, Chrystusa. On działa i my działamy. Przekazujemy Jego Słowo, bo Jego Słowo jest prawdą, życiem, drogą. Umieramy dla tego świata, bo ten świat przemija. No i ludzi morduje. Narzuca właśnie ciężkie brzemiona. A u Chrystusa jest lekkie brzemię. No ale to, to jest właśnie nowonarodzenie, zmiana. Umieramy dla tego świata i nie boimy się, co ludzie powiedzą. Nie patrzymy na ludzi, bo ludzie zawsze będą mówić i się jeszcze nikt nie urodził, co by wszystkim dogodził. Ważne właśnie żyć w zgodzie ze swoim sumieniem. Że człowiek ma czyste sumienie. No to najtrudniejsza praca jest nad samym sobą, żeby właśnie opanować te emocje w sobie, to wszystko, żeby się stawać nowym człowiekiem na wzór, wzór naszego Ojca. Bo jak dzieci są posłuszne, to Ojciec się cieszy nasz w niebie, Chrystus.
No a jak nie są posłuszne, no to same dzieci na siebie wyrok wydawają, cierpią, jak nie posłucha. No, można sobie to przyrównać właśnie, człowiek był dzieckiem, bo rodzice e, mówili dobrze też, ostrzegali. Jak się nie posłuchało, to później się trochę pocierpiało. No i tak samo Ojciec nasz w niebie, Chrystus, też daje dobre rady poprzez swoje słowo, które jest zapisane w Biblii, chociaż Biblia jest poprzekręcana, podopisywana, ale jest tam te Słowo Boże. Prosimy o mądrość Ojca, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, to jest Chrystus dla nas, dla rodzaju ludzkiego. Prosimy i daje nam mądrość, zrozumienie, odwagę, te dobre cechy. Pokazuje nam ten świat, jaki jest w rzeczywistości. No, ale Chrystus powiedział, moje królestwo nie jest z tego świata. Chrystus Jezus. Dlaczego tak powiedział? Że nie jest z tego świata, jak był tam. Też byli. No, ktoś rządził tam, Cezar. No, nie chciał być, jak ten świat narzuca. Mówił prawdę, te weszedł do świątyni, bo mieli na Starym Testament jeszcze właśnie jadą, te świątynie budują, a teraz my jesteśmy świątynią duchową. W nas ma zamieszkać Duch Chrystusowy. No i ten Duch Chrystusowy daje życie, który jest w nas. Duch Boży, Duch Prawdy, Duch Chrystusowy, bo Duch Święty jest po katolicku. Święte obrazki, święta woda, święty papież nie są święci, bo Ty jedynie jesteś święty. Chrystus Król Immanuel. Bóg z nami. Błogosławię.